Siema, witam wszystkich. Dzisiaj jesteśmy w innym miejscu. Tutaj nas jeszcze nie było. Jesteśmy w Pleszewie na skateparku. I jesteśmy dzisiaj z Oliverem. Oliver jest gospodarzem.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move.
Przejdziemy się najpierw, pokażemy wam, co tutaj jest, co się znajduje, gdzie dokładnie, jak działa i zaraz jeździmy. O parku opowie wam bardziej Oliver, no bo on tu jeździ na co dzień, to wie więcej niż ja.
Damn, you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date.
94 stopnie na wallu nie oddaję. Tak jest skatepark chyba w Kędzierzynie, to jest też takie na pumptracku. Taki okrąg, to tu u nas też się zakręca. 94 stopnie jest pod koniec wybicia. I ten coping odstający trochę odbija. Niektórzy się przekonali, jak on odbija.
Ja jeszcze tego nie widziałem, jak to odbija. Pokażę wam teraz z boku. Faktycznie mam teraz włączony kąt taki, że jest GoPro wyprofilowane, a nie rybie oko. No i widać, że to trochę odchodzi, ten coping jest taki ostry. Tak szczerze, na kamerze to nie wygląda tak tragicznie, ale trochę jest.
Możemy rowery
Jest taka różnica, że z tej strony jest inny kąt niż z tej strony. One nie są dokładnie równe. No to przejdziemy teraz do bęku. Bęk fajny, nie fajny?
Bank jest fajny, napędka na jumpboxa tak naprawdę, ale nie robimy tu za dużych sztuczek. Można robić sztuczki z walla na bank, w miarę bezpieczny. Jak się upada na niego, to nie boli tak bardzo, bo jest w miarę ostry ten bank i się ześlizguje z niego.
Jak widać, bęk działa. Tu część streetowa, no to na tej części streetowej raczej nie dla nas MTB.
Co ty gadasz? Pato.
Zaraz będzie po rurkach jeździł.
Ten bank jest ok, lepszy niż w Ostrowie, bo nie podbija, nie wdupca. Mega płynny jak na mały bank.
Ja go do góry nogami kładłem, nawet zapomniałem. Tutaj się napędzają chłopacy na boksa.
Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top 40s with a chaser. Your voice starts feeling like a
<laughs> Ty nie widziałeś, co ja zrobiłem przed chwilą. Patrzcie. <laughs> Tak, tu jest rurka, ja biegnę i tak nogą <laughs> po rurkę. Jednak można wykorzystać część streetową też. Pokażę wam go tak o z bliska. Przyjrzyjcie się. Wygląda to mniej więcej tak od boku. Tam jest jeszcze taka falka, to też wam od razu pokażę.
Tej falki jest ciężko się wybić. Ona jest taka okrągła, że nie wiadomo, kiedy się kończy kąt. A jumpbox, wybicie może być ok, ale lądowanie jest straszne, gdyż ma ostre zakończenie i stromy zjazd. I mała półka, bo ona jest długości roweru tak naprawdę. Jak wieje, tak jak dzisiaj, no to znosi trochę na boki.
No i niestety trzeba się rozpędzać przez cały skatepark, bo stąd to jest bardzo ciężko. Nawet da się, ale to się wtedy leci tak bardzo racingowo, tak mega nisko, w dół. A lądowanie jest, no gdyby było zaokrąglone, na przykład jak w Nowych Skalmierzycach, to by było ok. I dłuższa półka by mogła być. Kliny i inne rzeczy. Albo uderzenie ciałem może być bolesne.
Bolą. No. Ale tak jak teraz tu stoję z tej strony parku, no to nie wygląda to tak źle, jak jestem z tamtej strony i nie widzę lądowania. Nie jest aż takie strome wcale. Ej, ślizgam się. Dzisiaj padało.
O!
No.
No jest ciężko, mała puła mega. Mega mała puła i się ciężko zmieścić przez całość. Nie pozwala psychika, bo nie wiadomo, jak ten kot poniesie, bo on tak odbija jak czasami małe kotery.
Ja zaraz wsiądę i zobaczę, jak mnie odbije. Trójki nie zrobię, bo na betonie nie lubię latać, nie potrafię. Ale coś tam spróbujemy. Co jeszcze miałem dodać? Niestety dzisiaj nas pogoda zaskoczyła. Cały tydzień się utrzymywało ładnie, dzisiaj deszcz spadł i mocno wieje, także jest trochę kiepsko. Ale coś tam polatamy.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 Hey man, can I get a favor?
Ja raz tak leciałem tu i zapomniałem, że tu są schody i kurde, właśnie tak się to skończyło. Znowu zapomniałem, że one są tak blisko. Dobra, dawaj, lecimy boksa.
Nie, leć.
No dawaj.
Nie leć ty, ja się zastanowię.
<laughs> Lacik niezły. Dobra, no to jednak aż tyle prędkości nie potrzeba, jakby się wydawało. Jest nie najgorzej. Jakie to jest miękkie. To jest pod downhill chyba.
Amortyzator ma normalnie 150, nie?
A, <laughs> to faktycznie enduro style. Dobra, jednak wiem, co czujesz. Bez hamulca jest dziwnie, jak się jest przyzwyczajonym. Ale przełożenie nie jest tragiczne.
Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta Wash down the top 40s with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter. Scraping my mind against a cheese grater.
Nie doleciałbym, to wysunąłem rower do przodu i na manualu odjeżdżałem troszeczkę w tą górną część, ale grad zaczął padać, pogoda nam się zepsuła, niestety nie dopisała. Skatepark jest taki średni, ale da się w sumie latać tego boksa, nie jest taki tragiczny, jak chłopacy opowiadali. Grad zaczął padać, może jeszcze tu kiedyś wpadniemy i widzimy się w następnym odcinku za tydzień. Siema! Historia jest taka, że lecieliśmy dwa poprzednie razy i się nie nagrałem, bo kamerzysta, a to kamerę trzeba włączyć.